Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Zełenski już zapowiedział, że do jego kraju przybędzie dziesięć tysięcy żołnierzy z koalicji chętnych. Oczywiście jak się wojna skończy, przynajmniej na tę chwilę, bo prawdopodobnie Włodek ma trochę też większe ambicje. Zresztą jak sam stwierdził, na tę chwilę to on nie może rozmawiać konkretnie o tym, co ustalał z rzeczonymi chętnymi, a to też oznacza, że to nie jest nic dobrego. Przypomnę tylko, że w tej koalicji jesteśmy również i my. Sam Putin stwierdził natomiast niejako w odpowiedzi na to, że będzie traktował od teraz wszystkie zachodnie wojska na terenie Ukrainy jak normalnych uczestników działań wojennych. Już zresztą zginęło tam kilku duńskich saperów. Zobaczymy, czy parę takich ataków ostudzi te zapędy demokra- eurokratów, czy może kompletnie już postradali oni zmysły. Zełenski też zaprosił do siebie w tym samym przemówieniu Władimira Putina. Nie wiem, czy ktokolwiek tam traktuje tę ofertę na poważnie. Jak dla mnie, no to jest taka propagandowa zagrywka, no żeby pokazać, że Putin to się niby boi pokoju, mimo że w tym samym dokładnie oświadczeniu komik stwierdził, że sam nie zamierza się wybrać do Moskwy. Bo w to, że ktoś tam poszedł po jakiś rozum do głowy i próbuje w jakiś sposób, może trochę nieskuteczny, ale jednak um, bawić się w jakąkolwiek dyplomację, no to ja nie uwierzę. W Wielkiej Brytanii mamy natomiast skandal w rządzie i jednocześnie małą roszadę na stanowiskach. Konkretnie to minister do spraw mieszkalnictwa Angela Rayner kupiła sobie mieszkanie, nie płacąc podatku. Była ona równocześnie też wicepremierem, więc jest to dosyć poważna zmiana. Na jej miejsce to wszedł dotychczasowy minister spraw zagranicznych David Lammy. Oczywiście sam Starmer pozostaje na tę chwilę nienaruszony. Ten, moim, ten rząd moim zdaniem dotrwa mimo wszystko do końca swojej kadencji. Co Partia Pracy zrobi później, no to jest już inna sprawa. Czy to coś zmieni w kwestii brytyjskiej polityki? No teoretycznie nie za specjalnie. Od końca drugiej wojny światowej w tamtym systemie zachodzi drastyczna dewolucja władzy. Premier, jak i ogólnie gabinet ministrów tu zaczyna mieć tam coraz mniej do powiedzenia. A sama władza przechodzi coraz bardziej w ręce samego aparatu biurokratycznego, podległego bezpośrednio królowi, który no jest nie, niewybieralny. Choć szczerze mówiąc, same te okoliczności tych zmian są dla mnie troszeczkę zastanawiające. No bo ten niezapłacony podatek to raptem jest czterdzieści tysięcy funtów. Umówmy się, tam ludzie robią dużo większe wały i nic im nie jest, więc ta sprawa ma zapewne jakieś drugie dno. Pytanie jakie?
Jak dla mnie ten Lammy to się w ogóle zachowuje jak taki ktoś, kto zrobi w sumie wszystko i powie wszystko, co mu się każe, niezależnie od okoliczności. A w tamtej partii też mamy różne frakcje. Chociażby z tego co wiem, partia ta jest bardzo poróżniona w kwestii izraelskiej. Notabene do francusko-saudyjskiego projektu uznania Palestyny dołączyli się teraz Chińczycy. Pytanie, czy to coś w tej sprawie zmieni? W końcu oni raczej nie lubują się za specjalnie w pustych gestach, a Francuzi zapewne chcą do tego doprowadzić. Na pewno łatwiej im będzie, w cudzysłowie, negocjować z Amerykanami, mając jakieś większe zaplecze, a Chińczycy do tej pory chcą uchodzić za arbitrów sporów wszelakich, chociażby po to, by podbijać sobie P R. Marco Rubio z kolei stwierdził, że uznanie Palestyny powoduje, spowoduje aneksję przez Izrael zachodniego brzegu. Jakby oni chcieli ten zachodni brzeg zaanektować, to by to już zrobili już dawno. A to też oznacza, że nie za specjalnie mogą. Co nie znaczy, że nie będą próbować, ale to znowu nie jest zależne od jakichkolwiek czynników zewnętrznych, no bo te fanatyków nie obchodzą zwyczajnie. Natomiast no tego typu groźba, no to jest taka pusta groźba, no bo coś oni powiedzieć muszą, a mimo wszystko w jakiś sposób to uznanie Palestyny może zaszkodzić interesom i pejsatych, i Stanów Zjednoczonych, czyli w sumie też pejsatych. Iran natomiast, jak już jesteśmy w tym regionie, ma rozpatrywać wyjście z dealu atomowego podpisanego jeszcze za Obamy. Biorąc pod uwagę, że Francja, Niemcy i Wielka Brytania chcą na nich nałożyć wszelkie możliwe sankcje, to on i tak nie ma sensu. W parlamencie odbędzie się w tej sprawie głosowanie. Problem w tym, że takie wyjście zapewne będzie też oznaczać wznowienie działań wojennych, jak nie teraz, no to w ciągu najbliższych tygodni, powiedzmy. No nie znamy do końca sytuacji za tak zwanymi kulisami. Posłowie tamtejszego parlamentu zapewne mają troszeczkę większy ogląd na sprawę, ale mam nadzieję, że teraz oni będą przygotowani na konfrontację. Pytanie jeszcze, czy Chomeini też cofnie tę ichniejszą encyklikę o tym, że broń atomowa jest niefajna. Ja wiem, że ludzie to nie zawsze się kierują czystym rozsądkiem, no ale wypowiedzenie tej umowy bez szybkiej budowy broni atomowej byłoby dla mnie kompletnym bezsensem. W sumie jedynym ratunkiem przed dalszymi prowokacjami i atakami może być wyprodukowanie właśnie broni atomowej. Mogliby nawet zrobić jakiś, powiedzmy, atak pokazowy, oczywiście nie mówię o ataku nuklearnym. Jednak w dzisiejszych czasach nie produkuje się pocisków tylko stricte nuklearnych, zazwyczaj taki ładunek się umieszcza w zmodyfikowanym pocisku kinetycznym. Zatem mogliby zaatakować Izrael na przykład kilkoma takimi rakietami z normalnym wkładem, zrobić wokół tego szopkę i zapowiedzieć, no, że następnym razem to w tych pociskach to będzie wzbogacony uran. To by na pewno osiągnęło duży efekt. Korea Północna, mimo równie wielkiej nienawiści do niej ze strony Amerykanów, nie jest celem ataków amerykańskich. No na pewno nie na taką skalę.
Bo jeden mały atak właśnie nam media opublikowały. Miał on miejsce jeszcze za pierwszej prezydentury Trumpa podczas rozmów z przedstawicielami tego kraju. Navy Seal mieli przepłynąć przez granicę i zamontować podsłuch. Natknęli się na grupkę rybaków, których rozstrzelali, po czym uciekli. Amerykanie uciekają pomału również z Europy, konkretnie to z państw bałtyckich. Tną oni bowiem pomoc dla tamtejszych krajów na zakup sprzętu wojskowego. No, lokalni politycy to zrobią wszystko, żeby przypodobać się amerykańskim panom, łącznie z zaoraniem swoich gospodarek, wydatkami na zbrojenia, także Amerykanie zwyczajnie nie muszą się tutaj już starać. Notabene z wojskowego punktu widzenia ma to jak najbardziej sens, gdyż są to tereny odcięte od reszty NATO. Choć z dyplomatycznego punktu widzenia z kolei to trochę słabo wygląda, zwłaszcza w kontekście tego, co się dzieje na Ukrainie i jaką opinię ma Trump w Europie. Ale tak jak powiedziałem, on się nie musi tutaj tym przejmować, niezależnie co on by nie zrobił, Europejczycy i tak nie kiwną palcem. Mamy kolejny efekt amerykańskiej wojny celnej, mianowicie amerykańska poczta izoluje się od reszty świata. Prezydent Stanów Zjednoczonych nałożył, nałożył bowiem cła na paczki o wartości poniżej ośmiuset dolarów, w wyniku czego około dziewięćdziesiąt procent firm do tej pory oferujących tego typu przesyłki wycofało już możliwość przesyłania czegokolwiek do tego kraju. W tym sporo bardzo dużych graczy na rynku typu D H L. Wartość takich paczek wynosiła w zeszłym roku sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów. W skali całego kraju to może niewiele, no ale pamiętajmy, że jest to tylko jedna z wielu głupich decyzji obecnej władzy. W tym tempie to do końca kadencji Trumpa nie zostanie kamień na kamieniu. Co ciekawe, jedna z firm, która, jedną z firm, która odeszła, jest również i Poczta Polska. Biorąc pod uwagę, że to firma państwowa, a nasze państwo, no to wiadomo, jakie ma relacje z Ameryką, to ja sam jestem zdziwiony. A dlaczego w ogóle Trump nałożył te cła? Ano oficjalnie ma to posłużyć do, do walki z firmami typu Temu, tylko znowu, no taki gigant znajdzie na pewno na to jakiś sposób, a najbardziej to ucierpią ci, co wysyłają rodzinie prezent na święta. Zresztą jak zawsze. Ale żeby nie było, Donald Trump przyznał się nawet i w pewien sposób do błędu. Może się, to za duże słowo, ale stwierdził, że cytuję, straciliśmy Rosję i Indię na rzecz Chin. My, no to zawierają również i jego. Choć oczywiście większość winy ma spaść na poprzednie rządy. Jakby nie patrzeć, ten szczyt szanghajski to największe fiasko Ameryki ostatnich dekad. To jest po prostu porażka zbyt duża, żeby móc ją od tak zignorować. W końcu cała strategia amerykańska się sprowadza do maksymy dziel i rządź, a tutaj cała Azja niemalże zjednoczona. I to zjednoczona poza jakimiś podziałami ideologicznymi czy czymś, co by można było jeszcze jakoś teraz przerwać. A ta współpraca w zakresie walki z terroryzmem to w ogóle oznacza z kolei, że kolejne kolorowe rewolucje będą tutaj praktycznie niemożliwe.
Donald Trump oficjalnie zmienił nazwę Departamentu Obrony na Departament Wojny. Przynajmniej jest szczery w swoich zamiarach. W sumie Amerykanie są zadowoleni, więc co ja się tam będę martwił. Notabene swego czasu ten resort nosił już nazwę Ministerstwa Wojny i to w czasie drugiej wojny światowej. Tylko że to było w czasie właśnie drugiej wojny światowej. Zresztą żadne państwo oficjalnie nie twierdzi, że ma zamiar używać wojsk do czegoś innego niż obrona, z jakichś względów. Swoją drogą to też w związku z tą decyzją trzeba będzie podobno wymienić ponad siedemset tysięcy różnej maści przedmiotów, typu tablice czy inne oznaczenia, a to z kolei oznacza wywalenie kolejnych miliardów dolarów w błoto. To tak a propos bycia przez republikanów partią niskich podatków. Szopka natomiast z Wenezuelą nadal trwa. Dwa wenezuelskie samoloty przeleciały bezpośrednio nad amerykańskim niszczycielem. Oczywiście Amerykanie w związku z tym już wydali komunikat wzywający władze w Caracas do nieprzeszkadzania w operacji narkotykowej, jak to oni nazywają. Trump nawet powiedział, że jest w stanie rozszerzyć tą swoją kampanię antykartelową na terytorium lądowe Wenezueli. Zobaczymy, choć nie sądzę, by się Maduro na to zgodził, a pretekst operacji antykartelowej oznacza też, że Ameryka nie może tutaj użyć zbyt dużych sił. Notabene w tym ataku na łódkę to miało zginąć jedenaście osób, a miało ono w ogóle płynąć na Trinidad. jedenastu Boga duchu, Bogu ducha winnych osób, zapewne jakichś rybaków, zginęło, żeby Trump mógł sobie pokozaczyć w mediach. I nikt w ogóle u nas nie ma z tym problemu. Problem natomiast mają u nas Ukraińcy, bo rząd zaczyna im ograniczać zasiłki. Co prawda to jest nadal kropla w morzu, ale zawsze lepsze to niż nic. Bo od tego miesiąca niepracujący Ukraińcy już zasiłków nie dostaną. Na tę chwilę rząd nie za specjalnie wie, jak obejść weto prezydenta, także mamy jakieś zwycięstwo. Niech teraz skończy się nieograniczony pobyt dla wszystkich i możemy zacząć nawet może i deportację. Notabene kilka takich deportacji już mieliśmy, tych ludzi związanych ze Stadionem Narodowym w liczbie bodajże piętnastu. Na granicy czekali już na nich ludzie z komisji wojskowych. Notabene takie deale moglibyśmy z Zełenskim robić. My, ich wysy- my im wysyłamy wszelkich gagatków, oni mają mięso armatnie, w zamian nie krzyczą o tym, jak to Polska łamie rzekome prawa Ukraińców. I wilk syty, i owca cała. W odpowiedzi na rosyjskie ćwiczenia Zapad odbywają się u nas manewry pod tytułem Żelazny Obrońca. Oczywiście w tych wschodnich województwach i to przy samej granicy. Bierze w nich udział dużo mniej żołnierzy niż po drugiej stronie, konkretnie to około trzydziestu tysięcy. No ale wiadomo, że my też jesteśmy od Rosji krajem dużo mniejszym. Są to ćwiczenia typowo pokazowe, prezentujemy w sumie wszystko, co mamy, łącznie z takimi Abramsami. A żeby było śmieszniej, to w Lubelskim rozbił się niezidentyfikowany obiekt latający.
Żeby to jeszcze chodziło o jakiś spodek, a to zapewne kolejny dron, którego nasi nie są w stanie wypatrzeć. O całym zajściu dowiedzieliśmy się tylko dlatego, że okoliczni mieszkańcy zadzwonili na policję. W sumie na tym etapie to oni mogliby w ogóle nie wydawać żadnych komunikatów i tak nasza przestrzeń powietrzna jest dziurawa niczym ser szwajcarski, a przynajmniej by się człowiek nie denerwował. Natomiast ja już wiem, jaki będzie wynik tego śledztwa. Dron był rosyjski, szczegółów nie znamy. Biorąc pod uwagę, że do całego zdarzenia doszło w momencie, gdy w regionie mamy dosłownie manewry wojskowe, to jest to naprawdę kompromitacja totalna naszej armii. Jeden dron to się może zdarzyć, ale to już jest nagminne. Moim zdaniem ktoś tutaj powinien podać się do dymisji. Choć w tym kraju jest to niestety niemożliwe z wiadomych względów. Wymiana tablic związana ze zmianą nazwy ministerstwa to nie jest najgłupsza z rzeczy, jaką usłyszycie w dzisiejszym odcinku. Bowiem w Białym Domu ma zostać zorganizowana gala walk M M A. Tak, dobrze słyszycie. W sumie nie ma co się nawet dziwić. Jeden, jednym z głównych sponsorów Trumpa i obecną bodajże minister edukacji jest żona właściciela największej federacji wrestlingowej w Stanach Zjednoczonych. Także no jakoś teraz trzeba spłacać swoje długi. Taka impreza na pewno przyciągnie tłumy gapiów i to fizycznie i przed ekranami, choć ja już naprawdę nie wiem, jak można jeszcze bardziej upaść. Jak mam w, jak tam w ogóle można zachować jakąś powagę przy przyjmowaniu jakiejkolwiek zagranicznej delegacji, wiedząc, że w tym samym budynku, w którym podpisuje się jakąś umowę międzynarodową, za kilka godzin kilku przygłupów się będzie prać po ryjach. No ale Amerykanie wybrali sobie takiego prezydenta, to takiego mają, ich kraj, ich sprawa. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam na moją zbiórkę. Link macie w komentarzu pod filmem. A jeśli macie własne przemyślenia, podobnie, podobnie jak wszystkie artykuły użyte przeze mnie w tym filmie, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.